Leci. E, urwało cię na tym, że pytałam się Waleriana. E, teraz to mi uciekł wątek. Gadałam z Walerianem, co robimy dalej i o tym, że no ja widziałam, wiedziałam o tym typku. I niestety napatoczył się Walerian. Na tym, jak miałam go obserwować.
A możesz mi wyjaśnić, dlaczego twoje kolegium nasyła swoich na swoich? Bo to, że mnie tam wysłano, przedstawiciela kompetentnego kolegium, jestem w stanie zrozumieć.
Nie nasyła swoich na swoich. Nie nasyła swoich na swoich.
Jesteście z tego samego kolegium.
A to nie oznacza, że nie... Może to są też ćwiczenia dla mnie. Na kim lepiej mam ćwiczyć? Jak nie na kimś ze swoich.
Wątpię, żeby nawet u was przeprowadzano ćwiczenia na czymś takim, co on nosi ze sobą.
Zresztą tego nie musisz wiedzieć, prawda? Tak jak ty mi nie chcesz powiedzieć, jak się nazywa twój mistrz.
Chciałabyś go poznać może?
Chciałabym wiedzieć wtedy, jak się przywitać z nim.
Mój mistrz nazywa się Heinrich Lied. I powiedział to z bardzo taką wyczuwalną dumą w głosie.
<laughs> A mogę dostać na zapis, jak to się pisze? Dziękuję. Mnie ciekawi, dlaczego Kolegium Światła próbuje się dowiedzieć czegoś o sprawach wewnętrznych Kolegium Płomieni.
Bo Kolegium Płomienia dopuściło do tego, że zostało, został ukradziony przedmiot, który może wywrzeć na nas wszystkich swoje działanie.
A tego próbujemy naprawić szkodę, którą już wyrządziliśmy.
Przecież to też nie jest tak, że ten artefakt należy do was. Co dziesięć lat te artefakty są przemieszczane z miejsca na miejsce, żeby nie leżały w jednym i tym samym.
A wiesz, kiedy ostatni raz był przemieszczany? Kto miał je wcześniej?
Mój mistrz na pewno wie. Ja nie interesowałam się aż tak bardzo tą sprawą. Miałam dużo nauki na głowie.
To może później poznam twojego mistrza, jak jesteś taki, jak tak dobrze o nim mówisz. No a teraz mamy co innego do roboty, prawda?
On ci skinął głową, wskazał ci na, że tak powiem, Antona i resztę,
Którzy zeszli na śniadanie?
którzy, którzy zaczęli się schodzić na dół. Mm, rozumiem, nie, przyku-, nie przykuwacie uwagi, przynajmniej Walerian stara się nie patrzeć na nich ostentacyjnie.
Ja po prostu jem śniadanie. Tam staram się kątem oka zerkać, a tak normalnie jakbym, wiesz, patrzyła, czy barman gdzieś się kręci, żeby myśleli o czymś zamówić jeszcze, no to wtedy zerkam na nich. Tak starając się, żeby to nie wyglądało, że co chwilę na nich patrzę.
Okej, dobrze. Po jakimś czasie oni wychodzą, opuszczają karczmę. Już zeszli z, z rzeczami. I gdy już wszystko mieli na dole, to po prostu wyszli. Walerian wstaje z krzesła, rzuca ci spojrzenie mówiące, że masz za nim podążyć. I rusza w stronę drzwi.
No to idę za nim.
Widzicie ich plecy. Odchodzą w którymś kierunku. Walerian rusza, oczywiście oglądając się krótko na, na ciebie.
Ja tak go próbuję złapać za ramię, no powoli, no zaraz w tym tempie to by się ich dogonił.
Oczywiście, żebym ich nie dogonił, nie jestem idiotą.
Dobrze, no to spokojnie, cieszmy się spacerem.
Pokręcił głową, tak powtórzył niemo, cieszmy się spacerem. Tak widzisz tego z ruchu jego wargi. Mam.
Tak ci źle, tak niedobrze, idziemy wolniej za nimi.
To jest, to jest tak ważna misja, dzięki której...
Tak, a ty możesz udawać po prostu kogoś innego, a nie od razu, wiesz, patrz się na mnie, ja jestem wielkim magiem i przykuwam uwagę każdego. Dawaj, że jesteś na spacerze.
Skąd tyle wyszło o ukrywaniu się?
Nie wiem, po prostu...
Przecież to wy się zawsze popisujecie tym, kim jesteście.
Dlatego myślę o tym, żeby ukrywać się, to muszę działać przeciwnie do tego, co bym chciała zrobić.
Ktoś się tego nauczył?
Nie.
Parsknął.
Po prostu mówię, działam przeciwnie niż bym zrobiła.
No dobrze. Pokiwał głową i idzie z tobą. Idzie faktycznie wolniej. Widzisz, że tam malutki foszek poszedł za to, że go zrugałaś. Ale mm, no widzisz też, że się bardzo stara.
Jak rozumiem, chodzicie za ekipą.
Mhm, a ekipa, nie wiem, rozdziela się, nie rozdziela się, ciągle idą razem, gdzieś się zatrzymują.
Znaczy, powiem, powiem tak. Jak rozumiem, trzymacie się Antona bardziej.
Mhm.
No to jak trzymacie się Antona, to na pewno yy, on w jedno miejsce z jedną z kobiet, że tak powiem, zachodzi. Yy. Czekacie, nic wam tu nie mówi, jest po prostu jakiś sklep, nic, nic super ważnego. Walerian stoi, czeka, przy okazji rozmawiając z tobą, jak przechodziliście obok jednego ze stoisk, to nawet kupił wam watę cukrową, żebyście nie wyglądali dziwnie. I tak trochę czasem, czasem ci tak przysuwa tę watę cukrową, że cię prawie pokleił po twarzy.
Widzisz, jak od razu lepiej ci idzie. Udawanie, że jesteśmy po prostu na spacerze.
Burknął ci coś. No, nie byłaś w stanie stwierdzić co. Um, no, jak rozumiem.
A skąd pochodzisz?
Z Altdorfu.
Czyli tu się urodziłeś?
Nie jesteśmy w Altdorfie.
Znaczy, zastanawiam się, gdzie mogłeś się urodzić, czy poza krajem.
Poza krajem? Brzmi ci na obcokrajowca?
Wyobrażałam sobie, że urodziłeś się wśród elfów. Dlatego jesteś tak, masz taki poważny.
Czy ja ci wyglądam na elfa?
Kto ci bronił tam popłynąć, twojej matce popłynąć, żeby cię tam urodzić? Mogłeś być, mogła być przejazdem.
Ale to by nie miało sensu.
<laughs> No ale co?
Patrzy na ciebie i tak aż zdziwienie. Widzisz naprawdę szok na jego twarzy, ale też widzisz taką nutkę rozbawienia, że nawet on nie był w stanie się powstrzymać.
No ja się śmieję, że go wprowadziłam w konsternację aż taką. Widzisz, masz jakieś emocje.
Tylko burknął znowu coś i wskazał głową. Chyba będą szli w stronę tamtego, tamtej bramy. Powoli rusza. Z tobą oczywiście i z tą nieszczęsną watą.
Mhm.
I jak rozumiem, deklaracja jest taka, że podążacie, tak?
Mhm. Starałem się trzymać taką odległość odpowiednią, żeby nie zwracali uwagi na nas. Żebyśmy wtopili się w innych wychodzących z miasta.
No, po dosyć sporym czasie, jednak to jest spore miasto, yy, widzicie, jak wychodzą, cała czwóreczka już wychodzi przez bramę i rusza w stronę traktu. Aha, chyba idą w stronę Kircham.
No to idziemy za nimi cały czas. Walerianie.
Tak jak wcześniej mówiłam, trzymamy się kilkadziesiąt metrów za nim.
Dobrze.
Możliwie z jak najmniejszą ilością światła, jeśli będą iść długo. Nie mają koni, ale my też ich nie mamy, więc przynajmniej nie zostawią nas w tyle.
Po prostu wolno podróżujemy. I tyle. Jak nam znikną na chwilę z oczu, bo się oddalam dalej szybciej, no to przecież zaraz ich dogonimy, prawda? Zresztą chyba to jest w miarę płaski teren.
Tak, tak, to nie ma problemu kompletnie z właśnie z terenem.
A dużo jest podróżnych poza jeszcze nami?
Nie, nie, dosyć mało właśnie. A zmierzali w stronę Nuln. Dobrze, idziecie. Mm. Idziecie aż do momentu, gdy zaczyna robić się ciemno.
Ja bym chciała Waleriana się zapytać, czy wie, czy są... Czy jest więcej takich artefaktów, co krążą po kolegiach?
A mistrz ci tego nie mówił?
A ja się pytam ciebie.
No to ja ci odpowiem, że ja wiem.
Możesz się podzielić tą wiedzą, będziemy wiedzieć, czy twoje kolegium może nie będzie zagrożone jakąś kradzieżą.
Wierz mi, że moje kolegium jest bardzo kompetentne w ukrywaniu rzeczy, które powinny pozostać ukryte, które są niebezpieczne.
Ale jeżeli do nas dał radę ktoś się włamać, to co za problem sprawi mu kolegium światła.
No, tak jak już powiedziałem, no, są kolegia lepsze i kolegia gorsze. Niestety ty wybrałaś to gorsze, ale może jeszcze uda ci się wybrać dobrą drogę. Jesteś uczennicą, prawda? Wiem, że jesteś uczennicą, ale nie awansowali cię chyba jeszcze.
Oczywiście, że nie jestem uczennicą.
Widzisz, jak na jego twarzy pojawia się konsternacja.
Dwa lata temu w czasie wojny. A ty co robiłeś w czasie wojny?
Byłem uczniem, mnie nie awansowali jeszcze.
No dobrze, ale jako uczeń nie powinieneś być z mistrzem?
Jednak
I pomagać Imperium w walce z chaosem?
byłem z mistrzem bardzo długo, byłem z mistrzem, ale dla również mojego bezpieczeństwa odsyłał mnie do zadań z dala od frontu, od pola walki.
Mhm. I tam nauczyłeś się sprzątać tak ładnie pewnie.
Zdziwiłabyś się, jak bardzo porządek i czystość są ważne na wojnie.
Z reguły tam, gdzie są już ranni.
O,
To tak.
to to przecież porządek zapobiega zarazie. A jak zaraza się zacznie, to
Czyli, czyli całkowicie ci ukrywano. Chociażby jest starszy ode mnie.
widzisz, że tak trochę właśnie no nie jest zadowolony z tego, co mówi. Z tego możesz wywnioskować, że on jeszcze jest uczniem.
I widzisz, tym może się różnić nasze, moje kolegium od twojego. Moje nie ukrywa uczniów na ostatniej linii frontu.
Twoje kolegium wymaga tylko temperamentu i nerwów. Moje wymaga opanowania, precyzji.
Moje kolegium również wymaga opanowania. Szczególnie od uczniów.
Nie powiedziałbym, na pewno o was tak nie mówią.
Od twoich <laughs> domu stereotypy krążą, prawda?
Słucham?
Dobrze, chodź uczniu. Idziemy dalej.
Mam imię, które podałem ci nie bez powodu.
Wiem przecież, Walerianie, jak masz na imię. Powtarzam je od wczoraj dość często, prawda?
Czasem muszę upewnić się, czy twoja pamięć nie jest zbyt krótka.
Za kogo ty mnie posądzasz? Za skrybę, że muszę sobie zanotować twoje imię, żebym mógł pamiętać? Mogła pamiętać o nim?
Ja tam słyszałem, że wy nawet książek nie czytacie, bo uważacie, że to niepotrzebne.
Czytamy. Żebyś się nie zdziwił.
No, on y, tylko, że tak powiem, spojrzał przez, y, przed siebie i tak po chwili chrząknął. No może jakoś zapaliłabyś jakieś małe światło, bo jest coraz ciemniej.
Hmm, czy to nie ty jeszcze rano mówiłeś, żebyśmy podróżowali z jak najmniejszą ilością światła?
Tak, ale w momencie, gdy wywrócisz się na prostej drodze i złamiesz sobie nogę, to już nasza podróż nie będzie wyglądać tak optymistycznie.
A co z tobą?
Ja się nie wywrócę.
<laughs> Ale też nic nie będziesz widział.
Skorzystam z tego, że ty będziesz widziała i też tam coś zobaczę. Zerka na ciebie wyczekująco.
Jak użyję tutaj... Dobrze. Poczekajmy, aż całkowicie się ściemni, wtedy odpalę pochodnie.
To już się ściemniło. Patrzę na,
<laughs> Zachodzące słońce.
na, na niebo. Nie, naprawdę jest ciemno.
A, no dobra, no to wyciągnę pochodnie i odpalę ją w tradycyjny sposób, żeby nie... Jeżeli tam idzie przed nami mag, żeby jednak nie wyczuł nic. Nie żeby się próbował właśnie w tym momencie skupić przypadkiem czy coś.
Dobrze. No, on nie komentuje tego.
Ale pochodnie daję jemu do trzymania.
On chwyta, nawet jest z tego bardziej zadowolony. Odsuwają od twoich włosów, żeby przypadkiem nie przypalić.
Tylko się nie popatrz.
Sugerujesz, że nie umiem trzymać pochodni?
Nie, sugeruję ci tylko ostrożność w obchodzeniu się z ogniem.
Piromantka sugeruje ostrożność.
Tak. Tobie świetlisty.
Że lekki uśmiech przebiegł po jego twarzy. A, idąc spokojną drogą, yy, nic wam nie zakłóca tej podróży. I rzuć sobie na spostrzegawczość, na patrzenie. Widzisz w oddali na trakcie, oprócz tego światła, które porusza się i prawdopodobnie możesz wywnioskować, że jest to jakieś źródło światła drużyny, która idzie przed wami. Widzisz coś płonącego bardzo blisko gruntu. Prawdopodobnie jest to ogień. Nie jest to żadne duże palenisko, przynajmniej nie wygląda tak, ale jednak jesteście już trochę mm, daleko.
A w jakiej lokalizacji jest to ognisko, nazwijmy to, od tamtej grupy, którą śledzimy? Czy oni sobie rozpali po prostu?
Nie, widzisz, że to światełko tak jakby jest bliżej was, a tamten ogień jest jeszcze dalej.
Mhm.
Czy jesteście wy? Jest grupa przed wami, po środku i jest ognisko dalej.
Mhm. Wskazuję je Walerianowi. Spójrz przed nami. Na to światełko z przodu jeszcze. Być może w tamtym kierunku się będą...
Kurwa mać.
Co?
Nic, nic. On patrzy w stronę, którą mu wskazujesz. Po chwili skinął głową. Zgaś tę latarnię. Znaczy pochodnie.
Ty ją trzymasz.
Ale to ty jesteś piromantką.
<laughs> Czy mam opcję zgaszenia pochodni?
Ja tego nie wiem.
<laughs> Bo jedyne co, tak za bardzo nie widzę.
On też tego, on też tego nie wie, on nie jest magiem płomienia.
Nie mam czaru gaszącego pochodnie, po prostu ją zgaś w tradycyjny sposób.
Tylko westchnął z irytacją i faktycznie zgasił pochodnie. Otoczyła was ciemność. Jedyne źródła światła, które do was nie dochodzą, to są właśnie dwa, dwa światełka. On ci wskazuje, nie mówi nic, ale ręką cię, że tak powiem, szturcha i ciągnie cię za sobą bardziej w lewą stronę, tak żebyście nie stali na środku traktu, tylko żebyście zeszli.
Mhm. Ja odbieram mu tą zgaszoną pochodnię, chowam do swojego, swoich rzeczy. I idę tak, jak on chce, bardziej z boku, obserwując te światełka przed nami.
Dobrze. Okej, dobrze. Um, widzisz, jak światełka się łączą w końcu. Jak no, prawdopodobnie ekipa przed wami dotarła do, do paleniska. Walerian trochę przyspiesza, ale stara się iść, iść cicho. Musimy zobaczyć, co tam się dzieje.
No to chodźmy, tylko cicho.
Rozumiem, podchodzicie. No, cicho to to może nie jest, ale um, podchodzicie na tyle blisko, że widzicie, widzicie powóz. Powóz, który jest bardzo ciemny, dlatego prawdopodobnie wcześniej go nie zauważyliście. Widzicie faktycznie ognisko, widzicie stojące cztery osoby, które śledzicie i widzicie również takie duże dwa kufry, które stoją otwarte. I oprócz tego widzicie dokładnie piątkę osób. Mm. To by wyszło na spostrzegawczość, więc ty widzisz, że jedną z tych osób jest kobieta. Słyszysz, jak wymieniają jakieś zdania z tamtymi, ale jest za daleko, żebyś mogła usłyszeć faktycznie.
Mhm. Mogę się przyjrzeć jakiś bardziej tym osobom dodatkowym. I czy wyczuwam, y, jak y, emocje bardziej takie reagują na siebie, czy, czy widzę bardziej, czy oni się wkłócą ze sobą, czy rozmawiają spokojnie.
Spostrzegawczość, patrzonko.
Życie na krawędzi po raz kolejny.
Aha, i chcę zaraz wykryć magię jeszcze z od nich.
Dobrze. Jeśli chodzi o... Tak. Dobrze, zaraz ci o tym opowiem. Najpierw spostrzegawczość. Jeśli chodzi o to, to widzisz, że słyszysz może inaczej, słyszysz jakieś strzępki rozmów, słyszysz pytania, na pewno padające ze strony grupy, którą wyśledzicie, w stronę tamtej piątki. Widzisz też, jak kobieta jako ostatnia wsiada na konia, bo mają konie. Tamta piątka ma za sobą konie. Jeśli chodzi o nastroje, ciężko jest ci określić, bo naprawdę mało słyszysz. Jesteście jednak za daleko, żeby móc usłyszeć coś konkretnego. Ale po chwili yy, jeźdźcy znikają z twojego pola widzenia. I słyszysz, jak praktycznie przechodzą w galop, może ścieżką, która jest jeszcze bardziej w lewo, w głąb lasu, aczkolwiek przemykają dosłownie kilkanaście metrów od was. Walerian zamiera, trzyma cię za łokieć, nie rusza się i widzisz, jak patrzy w stronę właśnie tego, gdzie oni przejeżdżali. Tak, chodź, zobaczymy może.
No to <clears throat> daję się prowadzić mu.
Może, może tam jest ścieżka.
Dobrze. Dobrze.
Powoli się, jak rozumiem, wsuwacie się jeszcze bardziej w lewo.
Mhm. A tamci już odjechali zupełnie.
Tak, tak, oni bardzo szybko odjechali, bo wy byliście kawałek jednak, ale no na koniu to jest y, dosłownie kilka, kilkanaście sekund.
No tak.
Um, widzisz, jak ten y, młody zapala swój y, kij takim światłem bardzo, y, bardzo takim przygaszonym, tak jakby. I zaczyna się rozglądać, jakby, jakby coś wyczuwał. Natomiast jeżeli chodzi o twój rzut na wykrywanie magii, gdy tylko starałaś się wyczuć cokolwiek, zostałaś tak przytłoczona ogromem magii, że nie wykryłaś nic konkretnego.
Okej.
Widzisz, że on faktycznie krąży, on czegoś szuka. Co robi?
Mm, widzę nadal tamtą grupkę, co robią?
Widzisz, że oni trochę się rozchodzą, gdzieś jeden ten jasnowłosy mężczyzna odchodzi kawałek, tak jakby szukał czegoś. Widzisz, że wasz cel, czyli czarodziej, odsuwa kotarę powozu, wsuwa tam kij, żeby prawdopodobnie zobaczyć, co jest albo kto jest w środku. Widzisz, że sprawdzają, są bardziej ostrożni, ale żaden z nich nie rzuca się w żadną pogoń za jeźdźcem.
Mhm. Ale tam są jeszcze jakieś trupy, czy coś takiego było?
Tego nie widzisz.
Czy, to znaczy widzę rozwalony powóz, tylko to wokół. Krążących i kufry.
Tak, kufry, widzisz właśnie palenisko i widzisz powóz.
No dobra, no to zbliżam się do Waleriana. Co szukasz?
On w tym momencie prostuje się i odwraca się w twoją stronę. Widzisz, że trzyma coś w ręku. Świeci w stronę swojej dłoni. Widzisz niewielki, bardzo delikatny wisiorek. Zrobiony ze skrzących się tak lekko srebrnym blaskiem, ale to bardziej przy świetle księżyca może widzisz pereł. Ma też srebrne zapinki. Wygląda na bardzo solidnej roboty biżuterię. Widzisz, jak on opiera się o drzewo. Nie odzywa się.
Mhm.
Oddycha trochę ciężej.
Co się stało, Walerianie? Tak, zbliżam się do tego wisiorka zobaczyć, czy... Nie dotykam go, tylko bardziej patrzę, czy ma jakieś znaki, symbol, czy to po prostu jest zwykły wisiorek. Ale mogę na nim wykryć magię? Czy na... czuję się przytłoczona jeszcze przez tamto? Czy znowu Walerian umarł? Walerianie, żyj! Walerianie!
Co? Nie.